Dożynki, dożynki i po dożynkach. Wraca do bazy piękna lalka stworzona przez pracowników Miejskiego Domu Kultury w Radomsku.
Ona nie ma imienia, panie dyrektorze. Może jakiś taki mały plebiscycik. Jak państwo nazwalibyście naszą lalkę?
Tak, prosimy pisać w komentarzach oczywiście na Facebooku Miejskiego Domu Kultury w Radomsku.
<laughs>
No ale udały się dożynki.
Cóż to była za...
Stoisko piękne, piękne.
Ja tylko dodam, że stoisko dekorowali instruktorzy Miejskiego Domu Kultury w Radomsku, za co serdecznie im dziękujemy.
Dziękujemy bardzo, bo przepiękne było stoisko. W ogóle wystawców było bardzo wielu. Tak naprawdę cały dzień można było chodzić od do. No zresztą to widać na załączonym obrazku.
Tak, i cóż dobrego, i, i cóż dobrego dyrektor zjadł był.
Oj, kosztowałem tylu wspaniałych potraw, że aż nie sposób wymienić, ale naprawdę y, wszystkie potrawy były smaczne, wszystkie napoje były orzeźwiające, panie pięknie wyglądały w strojach ludowych, no i oczywiście wieńce. To prawdziwe dzieło sztuki.
Ja tylko będę też jeszcze chwalić swoich, albowiem jeżeli już tak wszyscy jedli, byli tacy naprawdę zmęczeni tym upałem i tym wszystkim, co się wokół działo, mogli przyjść do stoiska Miejskiego Domu Kultury, gdzie były animacje dla dzieci, malowanie twarzy i wiele różnych innych atrakcji.
A później oczywiście część koncertowa, wspaniałe koncerty. No jednym słowem impreza udana. Uff.
Tak, no pogoda dopisała, baliśmy się, że będzie padać, nie padało, troszeczkę pokropiło. To była piękna niedziela.
Mhm, ale przed nami kalendarz imprez kulturalnych, widzę obfity, Kino na leżakach, o tym będziemy mówić.
W piątek, w piątek to z Martą za chwileczkę.
O, tu coś takiego tajemniczego, H dwa O?
H dwa O, woda, woda.
Woda, woda w niedzielę.
Tak, H dwa O, ale to nie będzie lanie wody, drodzy Państwo, to będzie Szekspir. To będzie Szekspir w niecodziennym wydaniu. Mówiliśmy o tym już w poprzednim programie, ale zapraszamy. O siedemnastej w Parku Świętojańskim, jeżeli pogoda spłata nam figla, to zapraszamy do Miejskiego Domu Kultury.
A skoro mowa o wodzie, to dzień wcześniej, w sobotę, pierwsze urodziny naszego nowego basenu. Akwara szaleje.
O, właśnie Akwara chyba dzwoni, ktoś z Akwary.
O właśnie, dzwoni do nas pan dyrektor z Mosiru.
który serdecznie zaprasza. Proszę sobie zapisać w kalendarzu, sobota najbliższa.
I tam też, tak, i tam też będzie stoisko Miejskiego Domu Kultury, na które zapraszamy szczególnie.
A czwartego września, to już wchodzimy w nasz kalendarz wrześniowy, czwartego września zaczynamy szybciutko, bo już w pierwszą niedzielę, czwartego września od dziesiątej dzień otwarty i zapisy na nowy rok artystyczny dwa tysiące dwudziesty dwa dwudziesty trzy.
Chciał pan dyrektor powiedzieć akademicki pewnie.
Akademicki, artystyczny.
<laughs> Ale, ale nie tylko zapisy, bo podsumujemy wakacje, bo to były dla nas bardzo pracowite wakacje. Nasi instruktorzy pracowali jak mróweczki i to wszystko, co działo się przez te dwa miesiące, będą państwo mogli zobaczyć i na ekranie, i w naszych holach, bo będą wystawy, będą projekcje. Zapraszamy o dziesiątej. Zapisy na wszystkie zajęcia, które będą odbywać się od dwunastego września od dziesiątej do dwunastej. Szczegóły wkrótce na naszych stronach internetowych, na profilach społecznościowych, a wszystkiego dowiedzą się Państwo czwartego września.
A wieczorem o osiemnastej przyjadą do nas artyści z Teatru Wielkiego z Łodzi. Niestety koncert odbędzie się w sali kameralnej, także liczba miejsc ograniczona. Bezpłatne wejściówki będą do odbioru w kasie Miejskiego Domu Kultury w Radomsku. Och, i tak moglibyśmy pani Jolu opowiadać bez końca. Pani może, ja niestety nie, ponieważ już jestem wzywany. Przypomnę, trwa remont sali widowiskowej Miejskiego Domu Kultury w Radomsku. Telefon cały czas dzwoni. Panie doktorze, natychmiast prosimy. Tak, to ja już uciekam, a z państwem pozostaje Paweł Zagaj, Sebastian Pierzchalski i Jola Dąbrowska. I zapraszamy na kolejny odcinek programu Kultura ma głos.
Kultura ma głos. W naszym studiu pani Anna Szablewska z Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej. Promocja zdrowia. Wszystko dobrze powiedziałam?
Tak, witam Państwa, zgadza się.
Pani Ania właśnie skończyła prelekcję z naszymi dziećmi, z naszymi, czyli uczestnikami warsztatów z animacji poklatkowej, ale wcześniej miały taki krótki właśnie speech na temat promocji zdrowia. I cóż, ja troszeczkę podsłuchiwałam, co tam się działo i te dzieci naprawdę dużo wiedzą.
Tak, zgadza się. Myślę, że dzieciaki dużo wiedzy takiej, jeśli chodzi o promocję zdrowia, już nabywają, czy to w rodzinie, czy to w szkole. Także naprawdę mają ogromny zasób wiedzy i to spotkanie tak naprawdę miało za zadanie, jak się okazało, podsumować troszeczkę tą wiedzę, może troszkę uzupełnić, uaktualnić, ale bardzo fajnie nam się tutaj rozmawiało, współpraca była obopólna, więc myślę, że bardzo fajnie wyszło.
I pierwsze co, to one podnosiły ręce i mówiły owoce, warzywa. I czy tak faktycznie jest? Owoce, warzywa, czy wszystkie?
Generalnie owoce i warzywa jak najbardziej do każdego posiłku. Oczywiście musimy tutaj zwrócić uwagę na jakieś szczególne predyspozycje każdego z nas, tak? Więc no jeżeli rodzic ma taką wiedzę, że konkretnych warzyw lub owoców mają potwierdzoną wiedzę, czy to od lekarza, czy z własnego doświadczenia, że dziecko nie toleruje, zastępujmy je innymi owocami i warzywami. Dostosujmy po prostu do potrzeb danego organizmu, do potrzeb naszych pociech. Tak, żeby też nie zniechęcić ich, bo jeżeli dziecko nie lubi konkretnego warzywa, często jest to z, w rozmowach ujawnia się brukselka, tak? To zastąpmy je innym warzywem, tak żeby nie zniechęcić, tak jak powiedziałam, dzieciaki, a jednak żeby do każdego posiłku zadbać o tą porcję. A porcja to tak naprawdę niewiele, bo to jest mniej więcej objętościowo jak piąstka nasza, nasza dłoń, więc myślę, że to nie jest jakaś ogromna ilość, także jak najbardziej warzywa i owoce na tak.
To jak taki modelowy jadłospis dzienny dziecka powinien wyglądać? Ile posiłków, o której i jak? I co?
Modelowy jadłospis to jest też tak bardzo tutaj trudne sformułowanie, bo to tutaj jest pytanie do dietetyka. Tak jak powiedziałam, musielibyśmy tutaj wziąć pod uwagę szereg różnych innych czynników, przede wszystkim zdrowotnych. Natomiast takie podstawowe zasady, których powinniśmy się trzymać, to myślę, że cztery pięć posiłków dziennie minimum, w regularnych odstępach, tak? Musimy pamiętać o tym, żeby zjadać śniadanie, które jest podstawą w naszym całodziennym jadłospisie. Po prostu oprzyjmy nasz jadłospis o piramidę zdrowia i ta piramida zdrowia, musimy wiedzieć też, że jest różna dla różnych osób, to znaczy dla osób w starszym wieku będzie odrębna to piramida zdrowia. Warto sobie gdzieś tam w internecie poszukać piramidy zdrowia dla dzieciaków, dla osób dorosłych, dla sportowców, wyczynowców, inna będzie piramida zdrowia dla osób, tak jak powiedziałam, starszych. Ale właśnie ta regularność posiłków, urozmaicenie posiłków, plus o tym, kiedy pamiętamy o wodzie, o nawadnianiu naszego organizmu, jeśli jeszcze do tego dochodzi aktywność fizyczna, no to jest wtedy super dla nas.
Chipsy, słodkie napoje gazowane to jest zmora?
Jest to zmora, aczkolwiek widzę, że tutaj już właśnie dzieciaki mają coraz większą świadomość tego, że jednak jest to niezbyt zdrowe dla nas i starają się ograniczać, przynajmniej tak tutaj dzisiaj deklarowały. W sklepikach szkolnych też już widzimy, że jednak ta żywność odbiega od tej takiej fast foodowej, więc raczej pojawiają się te chipsy takie właśnie owocowe, tudzież warzywne. Słodkie napoje są wypierane przez wodę, więc no myślę, że ta świadomość wzrasta. Oczywiście wszystko jest dla ludzi i możemy sobie od czasu do czasu pozwolić na coś słodkiego, byleby po prostu to nie stało się taką rutyną i codziennie, żebyśmy nie musieli sięgać po coś słodkiego, bo bez tego nie mamy energii. Zamieńmy te słodycze po prostu na coś bardziej zdrowego, warzywa, owoce, tak?
Ale tak z teorii do praktyki, jak państwo obserwują Te nasze dzieci, które chodzą do szkół, do, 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 czy to podstawowych, czy, czy troszkę później, czy faktycznie fala otyłości dociera też do Radomska? No chyba tak.
Mhm. Wszędzie jest ten problem, tak pojawia się. Tak jak powiedziałam, no tutaj ta edukacja w szkołach i myślę, że w domach również jest, wzbiła się du- dużo wyżej, aniżeli to jeszcze było kilka czy kilkanaście lat temu. Szkoły realizują masę programów profilaktyczno-edukacyjnych. Chociażby muszę się tutaj pochwalić naszym jednym programem, który ma ogromną popularność wśród szkół podstawowych. Jest to program Trzymaj Formę. Właśnie on tutaj oscyluje wokół zasad zdrowego odżywiania, aktywności fizycznej.
To powiedzmy coś więcej na temat tego programu.
Właśnie, no to zachęcam wszystkie szkoły podstawowe od września. Proszę śledzić naszą stronę facebookową, naszą stronę internetową. Ten program właśnie to jest program, który ma za zadanie wyeliminować jakieś takie tutaj nieprawidłowe zachowania, jeśli chodzi o właśnie złe nawyki żywieniowe, brak aktywności fizycznej. Nauczyciele, koordynatorzy na wstępie jak gdyby mają możliwość uczestniczenia w szkoleniu, które ja prowadzę jako koordynator powiatowy. Szkoły otrzymują pakiet materiałów edukacyjnych, na którym pracują. No i ewentualnie w ramach współpracy z innymi nauczycielami przedmiotowymi, taki nauczyciel, koordynator realizuje zajęcia programowe. Ważne jest, że jest to w oparciu o taką metodę projektu, więc fajnie jest, jeśli szkoła ma jakieś zajęcia pozalekcyjne i gdzieś tam uda jej się przemycić tą tematykę z zakresu zdrowego odżywiania, aktywności fizycznej, nawiązaniu do biologii, przyrody, zajęć tych międzyprzedmiotowych. No to właśnie ten program jest tutaj jak najbardziej taką formą, gdzie można sobie wykorzystać to, tak, w tych, w tych, w tych zajęciach ścieżki nawet międzyprzedmiotowej. Także zachęcam.
Ta aktywność, o której pani mówi, to jak, ile czasu dziennie, nie wiem, powiedzmy dziecko dwunastoletnie powinno...
Mhm, mhm. Przyjęło się także minimum sześćdziesiąt minut, tak, ta godzinka, wydaje nam się to na co dzień, no czasami trudno wyłuszczyć sobie tą godzinkę na aktywność.
Mhm.
No ale chociażby właśnie, no już tak standardowo mówmy, że windę zamieńmy na schody, tak, autobus na rower lub na piechotkę. No tutaj ten czynnik czasu jest taki niekorzystny dla nas, szczególnie dla osób dorosłych, kiedy ciągle nam się gdzieś tam spieszy i zapominamy. Natomiast muszę powiedzieć również, że wydaje mi się, że już jest coraz lepiej. Widzimy też już rozbieganych ludzi gdzieś tam na ulicy, na rowerach, hulajnogi, także myślę, że po małymi krokami będzie coraz lepiej, tak?
No dobrze, od teorii do praktyki, czyli pani biega, jeździ na rowerze, pływa, narty, co?
Eee, czy ja biegam, czy ja pływam? Bardziej chodzę. Bardziej tak, biegam może tak, w pośpiechu swoim jak najbardziej. Staram się gdzieś tam aktywnie spędzać czas, jeśli już mam jakiś urlop, to z dzieciakami właśnie gdzieś jakieś wyjazdy i wtedy to już są takie piesze wędrówki. Bardziej tak, preferuję tutaj chodzenie zdecydowanie.
Zatem, drodzy Państwo, siadamy na rowery. Naszym gościem była pani Anna Szablewska. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję również.
Jak co tydzień w naszym studiu Marta Renik, bo kino, choć nie w sali widowiskowej, to w kameralnej ma się całkiem dobrze. I co też przygotowałaś na najbliższe dni?
W naszym kinie, małym kinie w sali kameralnej, już jutro o godzinie dziewiętnastej film Lokatorka, czyli dramat sensacyjny, który jest inspirowany niewyjaśnioną do dziś sprawą śmierci aktywistki Jolanty Brzeskiej. I tutaj odkryjemy kulisy działania tak zwanej mafii reprywatyzacyjnej. To na naszym małym ekranie w piątek o godzinie dziewiętnastej, a już o godzinie dwudziestej pierwszej rozstawimy ekran, rozłożymy leżaki i przeniesiemy się do kina plenerowego, w którym koniec świata, czyli Kogiel Mogiel cztery.
Czyli latające kino Pasja. <laughs> Powiedz mi, jak tak obserwujesz sobie, czy tą naszą salę kameralną widzowie przyzwyczajają się powoli do tego, żeby do niej przychodzić, czy jednak jest ta różnica między widowiskową a kameralną?
Różnica jest na pewno kolosalna, ale um, widzowie przychodzą, przychodzą, oglądają filmy na naszej sali i bardzo się cieszymy, bo kino to nie tylko sala, to nie tylko miejsce, ale kino to przede wszystkim przeżycia nasze i to, co czujemy, jak oglądamy.
Przeżycia, no i my. <laughs>
<laughs> I my.
Dobra, Marta, to tyle o kinie, ale zakoń- kończysz kolejny cykl warsztatów z animacji poklatkowej. Za chwilę zobaczymy premierę filmu, który powstał podczas zajęć. Zdradź troszeczkę kulisy. Ile zdjęć zostało wykonanych? Jak to wygląda? Czy te dzieci same to robią? Czy ty, no nie czarujmy się, po prostu musisz czasami im mocno pomagać w tym, żeby... Chyba tak, chyba tak nie jest jednak, że dają radę.
Dają radę, tak, dają radę. Zobaczymy trzecie, podsumowanie trzeciego tygodnia warsztatów animacji poklatkowej. Zobaczymy ich interpretację legendy o Syrence Warszawskiej. Na tych warsztatach, i ten film składa się z około, znaczy około, jest sześćset jeden zdjęć zrobionych i zanimowanych. Dzieci tak naprawdę od początku do samego końca pracują same pod moim okiem i czasami korzystają z moich rad, a czasami starają się zrobić coś po swojemu. Poznały historię legendy o Syrence, stworzyły scenografię, stworzyły scenariusz, zobrazowały tą historię. Także myślę, że Naprawdę nie ma się czego wstydzić.
Ale jakbyś tak w pigułce wyjaśniła, bo animacja poklatkowa, my cały czas posługujemy się tym terminem, na czym polegają te zajęcia?
Na czym polegają zajęcia? Zajęcia polegają na tym, że dzieci do historii animują jakby ruchy, animują całą tą historię za pomocą zdjęć, czyli każde zdjęcie przedstawia jakiś lekko zniekształcony ruch i zestawienie właśnie tych sześciuset zdjęć powstaje historia.
Czyli mrówcza praca.
Mrówcza, oj tak, mrówcza, mrówcza. Z czasami widzimy, że już jakby w połowie tych zajęć, w połowie pracy widzimy takie jakby już zmęczenie materiału, że oni by już tylko chcieli robić zdjęcia, ale ja mówię, no dobrze, róbmy zdjęcia, ale żeby robić zdjęcia, musimy mieć <laughs> czym robić zdjęcia i komu robić zdjęcia, także no mrówcza, mrówcza praca, ale efekty naprawdę później zadowalają.
Dobrze, to ja już się teraz wyłączam, a ty zaproś na projekcję, która za chwilę na naszym ekranie.
Zapraszam Państwa na artystyczną interpretację legendy Syrenki Warszawskiej w wykonaniu uczestników zajęć Morskie Opowieści.
A my słyszymy się za tydzień w programie Kultura ma głos.
Dawno temu, kiedy Warszawa była rybacką osadą, morza i rzeki zamieszkiwały syreny. Pewnego dnia jedna z nich wpłynęła do Wisły i tak jej się spodobało, że postanowiła tam zamieszkać. Na syrenkę czyhało jednak niebezpieczeństwo. Pewnego dnia chciwy kupiec postanowił wzbogacić się na jej pięknym głosie i pokazywać ją na jarmarkach. Użył podstępu, porwał ją i uwięził. Syrenka, przyzwyczajona do wolności, była bardzo nieszczęśliwa. Jej płacz usłyszał młody syn rybaka, który ją uwolnił. Uradowana syrenka z wdzięczności za zwróconą wolność przyrzekła rybakom, że zawsze będzie strzec ich oraz ich grodu.
Z czasem mała rybacka wioska stała się dużym i pięknym miastem, a wizerunek syrenki uzbrojonej w miecze i tarczę widnieje w jego herbie.